Karulek! Karulek! Gdzie jesteś? Co to jest? Jakiś glut! Karulek! Gdzie on jest? Co to jest? Gdzie ja jestem? O, co to ja mam? Siekiera. Kilo. O!
Co to jest?
Jesteś!
TheKnitek, gdzie my jesteśmy?
Nie wiem.
A gdzie jest Minecraft?
Jakbyś mógł zauważyć, to nie jest Minecraft, no nie?
Ale gdzie on jest?
A co ja jestem?
O, grzybki.
O, czekaj, jestem stary coś. Czuję się mądrzejszy.
Ja się nie czuję mądrzejszy.
W tym świecie.
Ja mam miecz, a ty? Mam kilof też i siekierę, a ty masz?
Ta dziwna Nie mam tylko kilof i... Co to jest?
Patrz, co to jest.
O! Ej, tu się da zbierać to wszystko. Ej, to jest jak w Minecrafcie podobnie.
No ale to nie jest Minecraft.
No wiem, widzę właśnie.
Jak? No to co to jest?
Trochę inaczej to wszystko wygląda. Mniejsze jest wszystko. Takie ciekawe.
Skoro to nie jest Minecraft, to...
Ale skąd my się tu znaleźli? Czyżby ten upadek w tej jaskini?
Nie wiem.
O, o, patrz, tam drzewo jest na dole.
No ale potem już nic nie pamiętam. Pamiętam, że spadliśmy i tyle.
Było tyle pić? To znaczy... O, patrz, jakieś tam są minerały.
Idziemy.
Ale ten upadek chyba nas gdzieś do jakiegoś innego świata przeniósł. O całkiem innych zasadach i możliwościach.
No ale pamiętam tylko... Pamiętam, że spadaliśmy. Nic więcej nie pamiętam.
Ja też. No, później mnie głowa boli. Czekaj. Jeszcze mnie głowa trochę boli.
Co to było?
Czekaj, co to jest? Co ja w ogóle zbieram? Aha. Sprawdzając skład, wychodzi mi to, że to glina jakaś. Konsystencja, no. Ej, co ty nam?
No.
Ej, to jakieś gluty, one nas atakują, no nie? Jakżebym czekał na ciebie, już mnie one atakowały, nie wiem, co to jest.
To jest podobne do... To jest podobne do tego małego slajma z Minecrafta, pamiętasz?
Nie?
Tak się tego dużego rozwaliło.
A, te! A pamiętam!
Podobne, nie? Ej.
Raczej podobne w nazwie. Bo tamte były kwadratowe.
Au! A to mnie atakuje.
Ej, ale tu są okrągłe... Tu widać koła nawet, można by powiedzieć.
No.
Dobra, zebrałem glinę, zobaczymy, co z tym będzie można zrobić. Ej, one nas atakują.
To jest masowany atak na moją osobę. Ej, tobie też się wydaje, że masz kryzys wieku średniego?
Ja go miałem
Bo tak wyglądasz.
odkąd go miałem.
Aha, wiele wyjaśnia. Ej, chodź tu, musimy coś wykombinować, by przeżyć to. Później musimy jakoś myśleć, jak się stąd wydostać. Chyba że ten świat się stanie dla nas lepszy niż Minecraftowy.
Ja mam bardzo fajny pomysł. Możemy kopać głęboko, aż w końcu znajdziemy coś.
Jaki?
Bo pamiętasz, byliśmy wtedy bardzo głęboko. To może to może.
Aha. Czekaj, chyba mi się coś zemdlało.
Gdzie jest?
A jejku. Głowa mnie rozbolała i nagle taki film mi się urwał. O, serduszko.
Jakie miłe powitanie.
Ej, coś mnie uleczyło.
Popatrz, mam pochodnie.
Ej, skąd żeś to dorwał?
Zrobiłem.
Z czego?
Jest podobnie jak w Minecrafcie. Z jakiegoś żelu, nie wiem skąd go wziąłem.
Ej, chodź, może drzewa nazbieramy. Bo jak jest tak dużo podobnych podobieństw do Minecrafta, to może też trzeba drzewo zbierać.
Takie niebieskie coś.
Ej, fajnie, to można to... Wszystko jest prawie podobnie.
Zrobiłem to z jednej deski.
O.
I mnie... Ła, to coś mnie bije. Z jednej deski i z tego żelu. Taki niebieski, taka kulka niebieska wypada.
Te gluty takie.
No.
O, fajnie. Zaczyna mi się tu podobać.
Co to było?
Nie wiem. Czekaj, ja tu idę w lewo.
Idę za tobą.
Tak na wschód idź mniej więcej.
Ja nie wiem, gdzie jest wschód.
Tam gdzie słońce mniej więcej wstało.
Ja słońca nie widzę.
No tam, popatrz do góry.
To nie jest Minecraft. O, jest słońce, znalazłem je.
No.
Udało mi się, to dzięki tobie, jesteś wielki.
Dzięki.
Jesteś moim przyjacielem.
Możesz mi dać to na piśmie? Będę miał to na grobkach.
Nie, ale jesteś...
Bo coś widzę po sobie i czuję się tak, że już długo nie pociągnę.
Ale ja cię zakopię, nie bój się.
O. Chodź to drzewo zbieraj, bo mnie kości bolą. Ja jeszcze tego coś gluta rozwalę.
Taki stary aż nie jesteś no przecież.
No, patrz jak ja wyglądam.
A patrz, jak ja wyglądam. Jestem o wiele młodszy.
Tylko z takim łbem też bym się przestraszył.
Ja to wiesz, ja przynajmniej wyglądam jak człowiek. Jestem na topie, jak to się mówi.
I ty faktycznie masz kryzys.
Ale dlaczego ty mnie obrażasz? Ja powiedziałem, że ty jesteś moim przyjacielem, a ty...
Ja cię nie lubię. Kiedy?
Ej, patrz, tu są dalej jakieś... To jak cave systemy z Minecrafta. Znajduje się minerały w nich.
No też właśnie znalazłem. To mi wygląda na miedź, ale w Minecrafcie miedzi nie było żadnej.
W ekwipunku zrobiłeś te pochodnie?
Z takiego niebieskiego żelu i patyka.
A faktycznie widzę coś w tym stylu.
Ała! Ała!
Karulek, gdzie jesteś?
Knitku, pomocy! Spadłem do dziury. I strasznie.
Byłeś z dziury.
Nie mogę. Slime tu jest. On jest taki groźny. I niebieski.
Uciekaj stamtąd.
I tu jest gliny dużo. Nawet bardzo dużo.
Zostaw glinę. Bierz dziewczynę. Czy nie dziewczynę. Jejku, co mi się dzieje z tą głową? Ten upadek. Ja chyba doleciałem do tego dna bardziej. O, co ty tam znalazłeś? Jakieś dzbanki?
Tak. Jak chcesz, to ci mogę dać jeden.
A masz te dzbanki?
Ktoś w nich jakieś rzeczy poukrywał.
Czy nie?
Pieniądze w nich są.
Ale kto to zrobił? Czy to tak jakoś...
Ej, Knitku. Z tego dzbanka wyleciała bomba.
Co?
Mam 5 bomb.
Bomb?
Tak.
Wow.
Ale...
Wiesz co, boję się tych niebieskich. Ej, gdzie jesteś?
Ła! Nie wiem, co się stało.
A, ja zaraz...
Slime mnie zjadł. Gdzie ja jestem?
Nie dam się. Jestem za mądry, by tu umierać. Jak dzik.
Gdzie ja jestem?
Nie wiem, to nie ja.
Ja widzę tutaj tego slime'a. Co mnie zjadł.
Spróbuję się do ciebie dostać. Ja chyba zaraz też wyzionę ducha.
Ła!
Czekaj, jeszcze żyję. Ja ich tu tępię.
Spróbuję cię uratować, jeśli ja przeżyję sam.
A raczej sam się ratuj.
Ła!
Ja mam tylko 20 życia.
Ulecz się. Nie masz bandaży?
Nie, ani grzybów. Znaczy chwila, jakich grzybów? Co ja mówię? Ja jestem obdarzony jakąś mądrością, co mi się zdaje. Bo wiem rzeczy, których nie wiedziałem. Moja głowa.
Może ktoś ci podpowiada.
Nie wiem. Mam uczucie, że coś nad nami tu czuwa.
A nie słyszysz głosów? Nie słyszysz głosów?
Ja nie piłem tyle, co ty.
No ale to... Przecież ponoć miał mi pomóc.
Gdzie ty jesteś? Ej, coś takie małe czerwone.
Nie wiem.
Ej, pomóż mi tu.
To małe. A gdzie ty jesteś?
Taki mały czerwony glut.
Słyszę cię, ale cię nie widzę.
Aaaa!
Co się stało? Widzę to.
O!
To nie
Ale fajnie. Tu można żyć dalej. Nam się tu nic nie dzieje. Ej, tam są moje pieniądze. Tu są pieniądze.
Idę je wziąć. Zrobię to dla ciebie, poświęcę się.
Moje pieniądze?
Ale przecież do czego służą pieniądze?
Chyba mnie poświęcisz.
Przecież w Minecrafcie tego nie było.
No. Bardzo interesujące. Czekaj, musimy coś wybudować, bo już się ściemnia.
Ała!
Ojejku.
Ała!
Ten gówniarz co on sobie wyobraża? Ja tu serduszko znalazłem, uleczyło mnie.
Dziękuję ci, że mnie pomściłeś, Knitku.
O, znowu się pojawiłeś. Chodź tu do tej dziury się schowaj, szybko.
Po co?
Musimy jakoś przeżyć.
Slime tam skacze.
Chyba gliną to zatkałem.
Ja tu zrobiłem drewniane coś.
Dobra, rozkopiemy tu i będzie to nasza tymczasowa kryjówka.
Drewnianą obudowę. Mhm, dobrze. Coś mnie sparaliżowało, nie mogę się ruszać.
Ej, rusz się. Oddychaj. Karulku.
Oddycham, żyję, nie bój się o mnie.
Ej, coś ty zrobił?
Nic nie zrobiłem. Źle się poczułem, po prostu jakieś...
Słyszę dziwne dźwięki.
Coś mi... Nie wiem, tak po prostu dziwnie się poczułem, nie wiem dlaczego. Jakbym się uderzył w głowę tak mocno dość.
Trzeba to podwyższyć.
To było takie właśnie bardzo dziwne uczucie. Nie potrafię tego opisać.
Kac?
Tak nagle, że to po prostu... Nawiedza mnie to, zniknęliśmy ze świata Minecrafta. Takie nagłe bóle głowy i taki paraliż.
Chwila, musimy coś pomyśleć, co tu w ogóle robić.
Ja wiem. Nie, nie wiem.
Dobra, ja ci powiem tak.
Ja bym chciał.
Właśnie zroił mi się w tej siwej łepetynie pewien plan.
Fajnie.
Na razie przeżyjemy tutaj pierwsze chwile naszego życia na tym dziwnym świecie w tej kryjówce. Potem pójdziemy... Co ty robisz?
Nie wiem. No tu ładne oświetlenie macham.
Dobra. O, czekaj, tam coś jest. Odsuń się.
Dlaczego? Nie, skąd ty to wziąłeś?
Nie wiem. To wybucha! Jakie fajne.
A nie wierzyłeś mi.
Dobra, spokojnie. Wybacz mi.
Ja tu sobie zrobię dla siebie dom.
Później weźmiemy, wybudujemy piękny ceglany dom. Spędzimy w nim... Nie, resztę życia nie. Ale jak już wybudujemy się tu, uzyskamy najnowocześniejsze technologie z tego świata.
Tego.
Spróbujemy powrócić do naszego starego świata Minecrafta. O ile nam się tu uda. Mam nadzieję, że się uda.
No.
Ale na 100% nic nie wiadomo.
Patrz, co mi się udało zrobić.
Ej, patrz, tam jest jakiś żebrak.
Puścimy go?
O, on zniknął. Ej, one są u góry. Nie, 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 nie!
Puśćmy go.
On jest podejrzany, on śmierdzi.
Może jest głodny.
Czujesz to?
Może jest głodny. To ja. Ale on może jest głodny, no wpuśćmy go.
Ej, coś to zrobił, tutaj postawił.
O nie! Znalazłem takie coś, udało mi się zrobić. Tak w Minecrafcie podobnie, ale nie ruszaj, tam jest mój pokój.
Crafting table? O, faktycznie.
Ale tam jest mój pokój. Mógłbyś wejść do mojego pokoju?
To twój pokój?
Obrażę się. Tak.
Czekaj, miecz sobie zrobiłem.
Wejdź.
Młotek!
Tak, wejdź. Wejdź.
Nie.
Młotek? Jest młotek?
Piecyk!
Ale w Minecrafcie nie było.
Czekaj, zobaczymy, co z tym piecykiem. Wow.
Przetop drewno na węgiel.
Co? A!
No drewno na węgiel.
Ej. Z tych takich jakby pieniążków, coś podobnego, robię sztabki jakiegoś... Czekaj, tak mi się to wydaje, że to copper bar jakiś jest.
A to nie jest miedź? Ej, ten żebrak przyszedł.
Aaaa! On nas bije!
Ej, dlaczego on nas bije?
Mówiłem, nie wpuszczaj go, on śmierdzi. Zamknij drzwi, bo żebraki pchro do chałupy.
Przepraszam, no nie wiedziałem. Już nie wejdą. Już nie wpuszczę. Nie wiedziałem. On tak słodko wyglądał. Myślałem, że jest głodny.
Jak już teraz masz nauczkę. Ej, coś ty zrobił.
Zabierz go z mojego pokoju. To jest mój pokój.
Musimy trzymać się razem, a nie mój pokój, mój pokój.
No ale no, to jesteś jakiś taki dziwny, ja się ciebie boję.
Te... O! Z tej gliny mogę przetopić to.
Ty podejrzanie wyglądasz. Nie wiem, mogło ci się coś w głowie przestawić po tym upadku.
Cegły! Cegły mogę zrobić!
Cegły ci się przestawiły.